Witam Was w pierwszym odcinku eksperymentów Actina. Jest to seria, która ma na celu łączyć podzespoły, które wcześniej nie były połączone, aby zweryfikować, powiedzmy, że moje głupie zainteresowania. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to postanowiłem połączyć Noctua NH-U12A, czyli chłodzenie za ponad 500 zł, z wentylatorami, które razem kosztują 72 zł i są to Arctiki P12 PWM PST. Te same Arctiki zamontowałem też do swojej obudowy Fractal Design Meshify C i stwierdziłem, że zacznę pomiary. I pierwsze co to mamy tutaj pomiar podłogi, jest to okolica 34,5 dB, czyli tyle jest w momencie spoczynku komputera, kiedy on pobiera 60 W, co widzicie tutaj na Voltcrafcie dołączonym na dole po prawej. I podczas obciążenia 340 W, czyli mamy tutaj pobór prądu właściwie wygenerowany przeważnie przez procesor, dlatego że jest tam Ryzen 9 3950X, oczywiście z odpalonym PBO. I sięgamy na nim do 41 dB, więc jest całkiem cwanie, szczególnie że jego wydajność pozostaje niezmieniona. Co prawda przy takim obciążeniu Prime'em 95, tym najbardziej hardkorowym na chłodzenie, sięgamy blisko tych 95 stopni Celsjusza, natomiast też pomogłem sobie trochę lepszą pastą termoprzewodzącą, dzięki czemu ściągnąłem parę stopni jeszcze z tego wyniku. Więc jeżeli kiedykolwiek będziecie kombinować sobie kompa, który ma być cichy, to przede wszystkim pamiętajcie o tym, żeby zrobić go na powietrzu i nie oszczędzać na paście termoprzewodzącej, dlatego że te dwa elementy będą w stanie najbardziej utrzymać wasz komputer w ryzach. Także to tyle, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej takich eksperymentów, dlatego że ja z chęcią będę Was nimi obsypywał. Na razie!